Bierki, klasyczna gra zręcznościowa od wydawnictwa Alexander. Taki malutki produkt na szybko, żeby pokazać. I tu mamy bierki i pchełki razem, to jest 2 w 1, dwie gry zręcznościowe. Takie klasyki, warto sobie je przypomnieć. Tu mamy punktację, jaka końcówka patyczka, ile punktów otrzymujemy za nią. Harpuny są najdroższe, najtańsze te takie dzidy, te szpikulce. No a po drodze jeszcze kilka innych. Też tymi droższymi częściej nam się łatwiej i łatwiej wyciąga. Chociaż to zależy, jak nam się patyczki ułożą. Tu generalnie chodzi o wyciąganie patyczków z rozłożonej takiej grupy, z puli, tak żeby innych nie poruszyć, żeby nic nam nie spadło. No i zaraz zobaczymy. Oczywiście sobie możemy pomagać sobie tym patyczkiem w tym naszym dziele. No i zaraz będziemy oglądali. Tak. I jest. Co my tu mamy? To jest do pchełek. Bo pchełki mają skakiwać do miseczki. I mamy pchełki. I każdy z nas ma tak. Są tak kolory graczy. I mamy takie tutaj dyski, a te są trochę wypukłe i można je naciskać generalnie. No i przez takie naciśnięcie, o, może to polecić, mi wystrzeliło gdzieś w kosmos. Ja nie umiem dobrze w takie gry grać. W każdym razie trzeba tak nacisnąć, żeby nam nie uciekło hen hen daleko, tylko żeby skoczyło tu. Przez odpowiednie naciśnięcie to może skoczyć. To są pchełki. A bierki już zaraz wrócimy. A tu mamy nasze patyczki do bierek. Też są zestawy, gdzie tych bierek jest więcej, bo tu tego nie ma tak bardzo dużo. No harpuny, tak. Tu mamy takie halabardy. Takie ostrza. Zwykłe, niby ostro zakończone, ale wiadomo, że to nie jest ostre, bo to jest dla dzieci. I co? Aha, jeszcze te łopatki zawsze, tak, były. I tu po rozrzuceniu tego w jakiś tam wymyślny sposób będziemy sobie podnosili, tak żeby innych nie poruszyć. Tak to wygląda.
Chyba nawet nie ma instrukcji, bo specjalnie instrukcje są nam niepotrzebne do tego. Bierki gracz stara się wyciągnąć jak najwięcej i jak najcenniejszych i z rozsypanych bierek. Jeżeli w trakcie wyjmowania gracz poruszy którąś z leżących bierek, to kończy swoją kolejkę. Punktacja pchełki. Celem gry jest wrzucenie wszystkich czterech małych pchełek jednego koloru do miseczki stojącej między graczami poprzez naciśnięcie jej krawędzi większą pchełką. Kto wrzuci do miski jako pierwszy swój komplet pchełek, ten wygrywa. Komplet do pchełek, komplet do bierek. Też spotykamy się z większą ilością bierek w takiej grze. Szybkie, małe otwarcie i pokaz dwóch gierek zręcznościowych za grosze generalnie, a zawsze fajna gra zręcznościowa, klasyczna, żeby pokazać dzieciom, jak to się kiedyś grało w pchełki, w bierki. I tak to wygląda. Dzięki.